Witam Was, ja mam na imię Paweł. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to proszę Was o zasubskrybowanie tego kanału. W dniu dzisiejszym będziemy się opiekowali naszymi rozsadami. Yy, tutaj są papryczki. To jest akurat papryka ożarowska. Yy, I tu mamy pomidory koktajlowe, odmiana Bajaja, Vilmorin, Bajaja drugiej firmy, jak i biedronkowe z nasionek. Tam już są to pomidorki bardziej śliwkowe. Tak się mają nasze, nasze rozsady. Mam też jeszcze rozsadę generalnie pomidorków tych niskich, Antek, Aztek, nie pamiętam, żółtych. W każdym bądź razie widać o wiele niższy pomidorek, jest mniej więcej na połowę wysokości mniej więcej tych. Ale teraz co robimy? Minęły już dwa tygodnie od, od pikowania naszych rozsad. No i musimy pamiętać o tym, że fa- faktycznie daliśmy fajną ziemię, ziemię do siewu pikowania. Na start dla naszych siewek było to dobrze, aczkolwiek na dłuższą metę niestety będzie za mało składników pokarmowych i trzeba pomyśleć o następnej fali nawożenia. I tutaj w cyklu co siedem do dziesięciu dni, przy czym nie wcześniej niż jak gdyby dziesięć czternaście dni po pikowaniu, tak żeby ten system korzeniowy faktycznie już się rozrósł. Moje mają piętnaście dni po pikowaniu, także śmiało już mogę dawać w tym cyklu na razie co dziesięciodniowym biohumus. No właśnie, biohumus, naturalny biohumus, yy, czyli nawóz, który pomoże naszym roślinkom. Z tyłu jest y, proporcja y, zawarta, ile dajemy tego nawozu. Tu jest jedna nakrętka na, y, ma piętnaście mililitrów i, i zależy od stężenia. W początkowym okresie tutaj to stężenie jest przewidywane dwuprocentowe, natomiast w późniejszym okresie będzie jednoprocentowe, czyli łatwo sobie policzyć. Jedna nakrętka y, y, dwuprocentowa, y, jedna nakrętka ma piętnaście mililitrów, jeżeli ja potrzebuję dwuprocentowe, to do półtorej litrowej butelki daję dwie takie nakrętki. Zrobiłem już to poza wizją. Zobaczcie, jaki czarny roztworek nam tutaj wyszedł. Przelejemy sobie do koneweczki. Nie ma się co bać, jeżeli ktoś będzie się bał o ewentualne walory zapachowe, to to nie jest wonne. To nie jest jak gnojówka z pokrzyw, yy, którą czuć z daleka już podczas jej wyrabiania. I podlewamy nasze sieweczki dość obficie. To jest dla mnie idealna koneweczka, wygodna, bo zarówno mogę w rzędach. I co tu dużo mówić o nawożeniu? Cały czas dbamy o odpowiednie doświetlenie, jak widać moje nie wybiły. Cały czas dbamy o odpowiednią temperaturę, czyli no na razie jeszcze na dworze niekoniecznie, chyba że w ciągu dnia, ale trzeba uważać, bo one są jeszcze no tak cieniuteńkie, że jeżeli wystawimy je w ciągu dnia, a będą silne wiatry, u nas są silne wiatry ostatnio, znaczy dzisiaj szczególnie, to narażone by były nasze, nasze, nasze rozsady na połamanie. Yy, zapraszam Was raz jeszcze do oglądania kolejnych filmików. Yy, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!